Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
Autopromocja.
I minęła godzina dziewiąta piętnaście. Rozpoczynamy temat dla reportera. Skoro balony na niebie, to dzisiaj zastępstwo. Hania Ciesielska za Jarka Adamka. Dzień dobry, witamy.
Kłaniam się Państwu, a temat zaczynamy jak co dzień. Kolejny dzień z rzędu na liście nowych przypadków zakażenia koronawirusem są mieszkańcy powiatu gostyńskiego. Wczoraj było to cztery osoby, sześćdziesięciodziewięcio i pięćdziesięciosiedmioletnie kobiety, które przebywają w specjalistycznym szpitalu w Poznaniu oraz dwóch czterdziestodziewięciolatków, którzy nie wymagają pomocy medycznej i przebywają w izolacji domowej, a więc w powiecie gostyńskim aktualnie zakażonych jest dwadzieścia pięć osób. W pozostałych powiatach regionu sytuacja, jeżeli się zmieniła, to na plus, to znaczy nie ma nowych zakażeń, są ozdrowieńcy. Tak jest w powiecie kościańskim. Było pięć, a są trzy osoby, które walczą z koronawirusem. Wyzdrowiała też kolejna osoba z powiatu wolsztyńskiego. Obecnie jest siedem osób zakażonych, w powiecie wschowskim dwanaście. Nie zmieniła się sytuacja w powiatach rawickim, tam są trzy osoby, leszczyńskim osiem oraz w powiecie górowskim.
Bardzo dziękujemy. A jeszcze?
Jeszcze jedna informacja, tak, tak dość trudna sytuacja jest w powiecie jarocińskim.
Myślę...
Tam są przypadki zakażenia w szkołach, ale o tym więcej będziemy mówić w naszych serwisach lokalnych. A teraz zaczynamy temat dla reportera.
Zdrowia życzymy, to najważniejsze.
Tak jest oczywiście.
Zaczynamy temat dla reportera. Czy jakieś sprawy mamy, że tak powiem, rozwiązane?
Mamy, mamy ze mną nasz reporter Filip Wybieralski. Witam cię, Filipie. Ty zająłeś się sprawą ruchu na drogach w Lesznie.
Dzień dobry Państwu. Tak, organizacja ruchu w Lesznie zmienia się jak w kalejdoskopie obecnie, to ze względu na remont Krajowej Dwunastki chociażby, bo do tego dochodzą również przejazdy kolejowe. No i czasami ciężko nam się odnaleźć w tej nowej organizacji i często...
I naszym słuchaczom też, i dzwonią właśnie.
Tak, naszym słuchaczom często też i dzwonią i podsuwają pomysły, jak można coś rozwiązać, żeby ułatwić nam życie. Jeden taki telefon dotyczył ulicy Estkowskiego, ponieważ okazało się, że tam podczas remontu zablokowano dojazd do urzędu celnego, znaczy zablokowano. Przez ulicę Kiepury nie można było się dostać, jeżeli chodzi o samochody ciężarowe, bo było tam ograniczenie tonażowe. To jeden z takich przykładów, gdzie, gdzie no, jakby ktoś widzi ten problem, bo na co dzień zajmuje się na przykład e, taką rzeczą, a nie wszyscy, nie wszyscy to zauważają. Problem błyskawicznie został rozwiązany przez Urząd Miasta Leszna, ściśle mówiąc przez biuro prasowe. E, Tam wprowadzono inną, inne oznakowanie, znaki zakazu tonażu zostały z nim.
I samochody ciężarowe mogą już dojeżdżać do urzędu celno-skarbowego.
Mogą wjeżdżać. Dlatego jeżeli, jeżeli mają Państwo jakieś pomysły na, na organizację ruchu w Lesznie obecnie, widzicie coś, co Wam nie pasuje, albo macie jakiś pomysł, jak to rozwiązać, zgłaszajcie się do nas.
Oczywiście z całego regionu prosimy o takie telefony, nie tylko z Leszna.
Czasami są to drobne sprawy, wystarczające, yy, wymagające niewielkiej korekty, tak jak w tych
Tak jest.
sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć telefonu czekam.
przypadkach.
Wszystko się zgadza, czekamy na telefony.
Zachęcamy, żeby dzwonić, zwłaszcza że dzisiaj temat dla reportera nieco krótszy. Do dziewiątej trzydzieści, a więc tak mamy telefon?
Tak jest. Nie, na razie nie mamy telefonu. Czy jeszcze mamy jakąś sprawę?
Tak, tak. Jeszcze jedna sprawa z poprzednich edycji.
Mhm.
Mieszkaniec Goliny w gminie Jarocin w temacie dla reportera zwrócił uwagę na ruch samochodowy też, na ruch samochodowy na ulicy Wojska Polskiego w Golinie oczywiście. Jego zdaniem dobrze byłoby tam zamontować progi zwalniające. To jest możliwe, odpowiedział nam na to burmistrz Jarocina Adam Pawlicki. Posłuchajcie Państwo, co powiedział.
No to jest niezbyt długi odcinek i jeżeli taka będzie wola większości mieszkańców, to jesteśmy oczywiście w stanie założyć tam progi zwalniające. Co mnie dziwi, dlatego że ten odcinek nie jest zbyt długi, no ale no różne pomysły mają piraci drogowi i nawet na krótkich odcinkach potrafią się rozpędzić. Jeżeli będzie taka wola większości mieszkańców, to jesteśmy oczywiście do dyspozycji i, i możemy taki próg zwalniający założyć. Przynajmniej no, większość, żeby nie było tak, że założymy próg zwalniający, a większość będzie przeciw. To my służymy mieszkańcom, jeżeli większość się opowie za tym, że prosimy o próg zwalniający, to, to myślę, że znajdziemy te środki, żeby to wykonać.
To był burmistrz Jarocina, pan Adam Pawlicki, w sprawie ulicy Wojska Polskiego w Golinie w gminie Jarocin. No to właśnie jedna z takich spraw, o których warto powiedzieć na naszej antenie, warto zadzwonić i do tego Państwa zachęcamy. Nasz numer pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć.
Mamy już pierwszy telefon. Dzień dobry, jesteśmy na antenie.
Dzień dobry. Słuchaj, jedno pytanie.
Dzień dobry.
A Unia będzie miała ten mistrza, czy nie? Bo widzę mecz przegrany.
No jasne, że będzie miała, że wszyscy wierzymy w to.
Wierzymy, że tak, wierzymy, że tak. Dziękujemy bardzo, tak. Pozdrawiamy wszystkich kibiców Unii Leszna.
Chciałoby się, no przecież wszyscy wierzymy w to, więc, więc miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Dobrze, to pytanie o to, czy Unia będzie miała mistrza, pozostawiamy otwarte, ale na inne pytania możemy odpowiedzieć. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć, numer do waszej dyspozycji i mamy kolejne połączenie. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, ja z taką apelem do tej pani, co wczoraj jeszcze dzwoniła.
Tak, w sprawie?
Bardzo, bardzo bym prosił, żeby i Pati, i Agnieszka, i tu wy prowadzący nie rezygnowali z uśmiechu. Ma być go jak najwięcej, a ta pani, jeżeli jej przeszkadza uśmiech, po prostu niech wyłączy radio.
I tyle.
Pan tego nie widzi, ja to widzę, to wszyscy się uśmiechnęli, bo ja za szybą mam i Filipa, i Hanię,
Uśmiechamy się do pana i
Tak.
<laughs> także
do wszystkich naszych słuchaczy.
Życzymy Państwu uśmiechu. Nie, nie zapominamy, co się wydarzyło.
Tak.
Każdy ma prawo mieć zły dzień.
Mamy tyle zmartwień w życiu codziennym, że tego uśmiechu jest za mało, więc jak najwięcej bombardować i ma być po prostu mega, mega śmiech. To jest moje przesłanie dla wszystkich. Miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękujemy, miłego dnia życzymy panu i państwu również.
więcej takich telefonów sobie życzymy, prawda?
Nie, nie widzą nas Państwo, ale mamy uśmiech na twarzy. Od ucha do ucha.
A mo- może, może, mo, może tutaj moi kompanii w temacie dla reportera y, będą chętni na zdjęcie na nasz radiowy profil na Facebooku, to zobaczycie
W innych sprawach, może bardziej poważnych, też zachęcamy, żeby dzwonić.
A chętnie zapraszamy.
ten uśmiech. Proszę bardzo!
Dosłownie za chwilę.
Dobrze, słuchajcie, no ale tymczasem trwa temat dla reportera i cały czas czekamy na telefony sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Najróżniejsze tematy oczywiście możecie poruszać, a ja zachęcam oczywiście do telefonowania, do dzwonienia słuchaczy z całego naszego obszaru nadawania. To jest Leszno, Wschowa, Wolsztyn, Kościan, Gostyń, Jarocin, Rawicz Góra, okoliczne miejscowości i mamy kolejne połączenie. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam serdecznie moje ukochane Radio Elka i również chciałam serdecznie temu panu poprzednikowi podziękować, bo tak kochamy panią Patrycję, panią Agnieszkę, całe w ogóle radio kochane, że, że ja nie mogę dojść do siebie od wczoraj po telefonie tej pani.
Miło nam to słyszeć.
Jestem zbulwersowana. Jak nie podoba jej się, nie wyłącza radio. I dziękuję z
Dziękujemy,
Proszę nas.
całego serca, że jesteście.
dziękujemy pani bardzo.
Ja was tak kocham, że nie, nie mam słów.
Myślę, że nie ma się co denerwować.
To, to, mi,
Dziękuję pięknie. Dziękuję.
Dziękujemy,
to miłe
Bardzo się cieszymy,
pozdrawiamy.
słowa, ale już zapomnijmy o tym, co było wczoraj.
bardzo.
Żyjmy dzisiaj.
Ale mimo wszystko proszę nas nie wyłączać. Mimo wszystko.
Staramy się jak możemy.
Tak jest.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Czekamy na Państwa telefony w sprawach ważnych dla Was, którymi moglibyśmy się zająć jako dziennikarze.
I drogowych, i drogowych, i innych.
Przypomnij, Eryku, z jakiego regionu?
I, i nie tylko, prawda, ale t, przyznam szczerze, to taki dzisiaj nietypowy temat dla reportera. Już nie mówię, że krótszy i, i że Hania Ciesielska, ale takie telefony, słuchajcie, no to aż uśmiech na twarzy się sam pojawia. I jak się nie śmiać? I jak się nie śmiać?
Czyżby wszystkie sprawy były rozwiązane?
Bardzo się cieszymy, e, oczywiście, ale jeszcze kilka chwil do waszej dyspozycji, tych chwil dokładnie sześć na naszej antenie. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Mamy kolejne połączenie. Dzień dobry, witamy i słuchamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam takie pytanie. Yy, ponoć nie wolno palić papierosów na przystankach autobusowych i tam wszędzie indziej. A dlaczego wolno palić papierosy na meczach żużlowych?
No nie wolno, nie wolno.
Nie, nie, nie do końca to, to, to jest, bo już kiedyś ten temat również tak był.
Tak, już poruszaliśmy, poruszaliśmy ten temat, to prawda.
To jest miejsce publiczne, w którym, jeżeli chodzi o stadion, i tam palić nie można.
Zgadza się.
Wypowiadał się chyba nawet w tej kwestii pan dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, pan Kryjom, odnośnie papierosów.
A, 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 a się zdarza, tak? Rozumiemy.
Po prostu teraz byłem na meczu, siedziałem właśnie, można powiedzieć, na środku trybuny.
Tak.
Koło palili wszyscy, jed, jeden po drugim.
Nieprzyjemnie było.
Zwróciłem uwagę, to powiedzieli mi, ja mi się nie podoba, mam do domu sobie iść.
Brzydko panu powiedzieli.
No zgadza się.
No.
Za bilet zapłaciłem, za wszystko zapłaciłem, miałem prawo siedzieć, ale nie znowu w smrodzie, nie? Tak się mówi.
No to prawda, to nic dobrego, palenie papierosów.
No nie, nie.
No.
A już zwłaszcza w towarzystwie i w otoczeniu innych osób, którym to na przykład przeszkadza, jak panu.
W tej sytuacji rozwiązanie byłoby chociażby to, żeby służby porządkowe chodziły, sprawdzały.
No zgadza się.
Pytanie, czy kibice żużla w Lesznie chcą takiego rozwiązania, by ktoś na meczu sprawdzał, kontrolował, co oni robią na trybunach. Więc apelujemy do wszystkich kibiców, dbajmy też o innych i o komfort innych. E, jakby problem jest dobrze znany, tylko rozwiązanie jest jedno.
A nie tylko swój, tak jest.
Albo służby porządkowe, które będą tego pilnowały e, i wypraszały
Bo ciężko też znaleźć miejsce na każdym sektorze, tak naprawdę powinno być wyznaczone.
A może na meczu warto przypomnieć, że jest zakaz palenia, no właśnie, na stadionie.
przez komunikaty chociażby.
I wtedy by to wie, rozjaśniło sytuację nieco. Dziękujemy w każdym razie za tę uwagę pana słuchacza, kibica y, sportu żużlowego.
Mm, dziękujemy bardzo, tak. I mamy już kolejny telefon. Dzień dobry, jesteśmy na antenie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na ulicy Łowieckiej w Lesznie szkoła numer pięć znajduje się
Tak jest.
Zgadza się.
i tam w tyle często widzę, że się zatrzymują autokary i zabierają dzieci. Tam jest zakaz zatrzymywania się i postoju. Sądzę, żeby tam postawić taką tabliczkę. Nie dotyczy autobusów tam do piętnastu czy do dwudziestu minut.
Mhm.
Kierowcy czasami tam stoją, no muszą tą czynność wykonać. No, jak ktoś się uprze, jakiś policjant, to może być najbezpieczniejsze miejsce, bo z prawej strony się znajduje chodnik.
Rozumiem, że to jest najwygodniejsze miejsce, tak? Do, do takiego odbioru. Mhm. Mhm. Mhm.
Przejście dla pieszych jest też, dla dzieci także. Dużo osobowych aut tam się zatrzymuje, a autobusy też muszą tam się zatrzymać.
Czyli tak, tak jest. Czyli tak dla formalności, żeby, żeby uporządkować już prawnie tę sytuację.
Nie dotyczy autobusów do dwudziestu czy tam do piętnastu minut. Taka tabliczka bym prosił, żeby była zamieszczona pod tym znakiem, będzie to profesjonalnie wyglądało.
Mhm.
Myślę, że to nie stanowi większego problemu, z tego co mi wiadomo.
I że jest to możliwe, ale to już
Tak, Urząd Miasta
Sądzę, że tak.
służby sprawdzą. No właśnie.
może to wprowadzić.
Słuszna uwaga, dziękujemy bardzo.
Zanotow-
Bardzo proszę.
Ulica Łowiecka, tak?
zanotowane w takim razie.
Na Zatorzu w Lesznie.
Łowiecka, Gronowo, dokładnie.
Łowiecka, szkoła numer pięć. A, tak, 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 tak.
Tak, Gronowo. A my już teraz mamy kolejny telefon, zatem słuchamy.
Jasne.
Dzień dobry.
Halo?
No, no dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam taką sprawę. Ja jestem co czwartek budzony o piątej rano przez pracownika M Z B K, który wynosi, wywozi śmieci.
Proszę mówić.
Tym wózkiem jedzie po tym betonie. To trwa gdzieś około dziesięć minut. Potem jest cisza. Ja już nie zasypiam. I to jest co czwartek.
Ale wózkiem?
Około piątej godziny.
Jakim wózkiem?
Cisza obowiązuje do szóstej rano.
Z pana kamienicy, tak? Wywozi, wywozi śmieci tak, żeby M Z O mogło odebrać te śmieci, tak? Ja to tak rozumiem?
No tak, no, no wchodzi na podwórko i ciągnie te kubły po, po tym betonie, no i wszystkich budzi.
No wie pan, ten ku, te kubły jakoś trzeba wystawić.
Proszę panią, ja wszystko rozumiem. Jest inny pracownik, <clears throat> który wynosi to w środę na wieczór i nikogo nie budzi. A to jest jeden taki, który się uparł, że, że jemu pasuje o piątej rano.
Aha, ta, tak pan to widzi. Mhm. No to tutaj możemy mieć prośbę do pana pracownika M Z B K. Jeżeli jest taka możliwość, być może mógłby robić to w wieczorem, czyli w środę wieczorem.
No, no jeden może, a drugi, no jak już mu się uparł, że no lepiej mu pasuje w czwartek, jest prędzej w
Tak pan sugeruje.
A, a może pan próbował kiedyś interweniować, rozmawiać z panem, który w te śmieci wynosi?
domu, nie? Proszę pana, ja dzwoniłem już do M Z B K, wszystko było załatwione. Dyrektor Szafranek odszedł, no i zwrócono do starych metod, które no tu się nam wszystkim nie podobają. Bo chciałby pan być budzony o piątej rano, o czwartej.
Nie, to duża uciążliwość, to ma pan, ma pan rację.
Czyli to kolejny telefon z cyklu więcej życzliwości dla innych i zrozumienia dla innych. Dziękujemy.
No nie, bo to są przepisy na to. Do szóstej rano jest cisza nocna, bezwzględna.
A no tak, ma pan rację.
To też prawda.
Dziękujemy w takim razie bardzo za ten telefon i zwracamy uwagę pracownikom, którzy takie czynności muszą wykonać. Może wy- warto wybrać lepszą porę, dogodniejszą dla innych również.
Przy, przypomnę, że dziś nieco krótszy temat dla reportera, zatem ostatni telefon odbieramy. Dzień dobry, witamy.
Halo,
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dzień dobry.
Ja mam takie odnośnie tego palenia na stadionach, yy, taką informację.
Tak.
Może by tak zrobić jakieś miejsca wyznaczone w czasie przerwy po każdym czwartym biegu, jak jest kosmetyka toru.
No właśnie, tu by mógł być problem, bo każdy sektor jest tak naprawdę podzielony. I teraz znaleźć takie <clears throat> jedno miejsce, na przykład na przeciwległej prostej, to jeszcze by szło, ale na A i B to już tego miejsca trochę mniej.
A poza tym zakaz gromadzenia się większej ilości osób też tutaj
Mamy sytuację, jaką mamy, epidemiczną, więc w
Zgadza
trochę to by było
obecnej
się, to jest to bardzo
trudne.
sytuacji byłoby to trudne.
nieprzyjemne, zwłaszcza jak się z dziećmi jest, dym leci prosto w twarz, bo to jest prawie te siedzenia blisko siebie.
No.
Także może by takie coś, nie wiem, nawet może chociaż w tych miejscach, gdzie
Może faktycznie komunikaty
Może trzeba
można.
podczas meczu.
pomyśleć, może trzeba nad tym pomyśleć, żeby było przyjemniej wszystkim kibicom.
To już do organizatorów zostawmy to.
Tak jest, tak jest. Sprawa do przemyślenia dla organizatorów zawodów.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy Państwa i zapraszamy na kolejny temat dla reportera jutro o dziewiątej piętnaście.
Autopromocja.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.